Dzień dobry Państwu bardzo serdecznie. W tych oto okolicznościach przyrody, niesamowitych, pięknej polskiej się witamy. Jedną z najstarszych aktorek tutaj środowiska stołeczno-warszawskiego, mazowieckiego, panią Danielę. I tu pani czas, może coś pani opowie, podzieli się swoim doświadczeniem na planach filmowych, jako że to jest nasza grupa. <clears throat> Proszę bardzo.
Prawda. Dziękuję bardzo. Witam. Cieszę się, bo dzięki temu, że pracuję, e, że statystuję, powodzi mi się całkiem, całkiem. Nie narzekam. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję pani.
Do miłego.
Teraz przejdziemy sobie tutaj, bo my jesteśmy w pracy na planie. Wykorzystaliśmy chwilę przerwy, żeby tutaj złapać panią Danielę. I także widzicie, Państwo, ze statystowania można wyżyć, przeżyć, dobrze się ubrać, elegancko, markowe ubrania i w, w, nie, w niesamowitych okolicznościach przyrody znajdować się na planach filmowych.
Żyć!
Także dziękuję pani serdecznie za to, że udzieliła pani swojego wizerunku i zrzekła się RODO.
Ja też dziękuję bardzo. O,
Także ten film wieczorem dostępny na kanale.
dziękuję.